Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego ranka, a słońce zamarzło. Niebo spowite jest ciemnością. Termometry spadają grubo poniżej zera. Świat pogrąża się w chaosie. Czy nasza gwiazda naprawdę mogłaby zgasnąć z dnia na dzień? Czy czeka nas apokaliptyczny scenariusz, którego nikt nigdy nie przewidział? Hej, z tej strony Kosmiczne Innowacje. Dzisiaj zanurzymy się w mrożące krew w żyłach pytanie, co by się stało, gdyby nagle, z dnia na dzień, Słońce straciło dziesięć procent swojej energii? Przyjrzyjmy się naukowym podstawom, konsekwencjom dla naszej planety i niesamowitym technologiom, które mogłyby nas uratować. Słońce to w zasadzie gigantyczny reaktor jądrowy, który świeci stabilnie od czterech i sześciu miliarda lat. Jego energia prawie się nie waha, zaledwie o około zero przecinek jeden procent w górę lub w dół podczas swojego jedenastoletniego cyklu. Ale co by było, gdyby nagle, ni stąd, ni zowąd doszło do jakiejś dziwacznej anomalii? Z dnia na dzień jego moc spada o dziesięć procent. Co wtedy? W ciągu kilku godzin temperatura na Ziemi gwałtownie spada. Tropiki zamieniają się w zamarznięte pustkowia. Fotosynteza ustaje. Łańcuchy pokarmowe się rozpadają. Wyobraźcie sobie, jak szybko zamarzłyby nasze rzeki? Jak ciemno byłoby w południe. Po kilku tygodniach oceany zaczynają zamarzać. Lód odbija resztki światła słonecznego, przyspieszając nadejście nowej epoki lodowcowej, szybciej niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Ludzkość pozbawiona energii słonecznej staje w obliczu zagłady. Czy naprawdę moglibyśmy przetrwać? I tu robi się ciekawie. Na scenę wkraczają futurystyczne megaprojekty orbitalne zwierciadła, odbijające ostatnie promienie słoneczne w kierunku Ziemi. Ogromne konstrukcje krążące wokół naszej planety, niczym tarcza przeciwko zimnu. Albo podziemne miasta, rozświetlone sztucznymi słońcami, wypełnione hydroponicznymi farmami i zasilane reaktorami geotermalnymi, niczym nowa huta w czasach świetności, tylko pod ziemią. SztucznaInteligencja mogłaby zarządzać wszystkim, racjonując zasoby i przewidując, gdzie katastrofa uderzy najmocniej. Jak byś przetrwał, gdyby jedyne ciepło pochodziło z głębi ziemi? Nie zapominajmy o geopolityce. Tego rodzaju katastrofa mogłaby wymusić globalną współpracę albo wywołać zaciekłe wojny o ostatnie resztki jedzenia i energii. Kto kontrolowałby technologię przetrwania? Jakie tajne plany mogłyby wyjść na jaw? To tylko eksperyment myślowy, ale pokazuje, jak kruche jest nasze uzależnienie od Słońca. Innowacje mogą być naszą deską ratunku. A wy? Jak byście się przygotowali na zamarznięte Słońce? Jaka technologia mogłaby nas uratować? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i subskrybujcie Kosmiczne Innowacje, żeby nie przegapić kolejnej szalonej wizji przyszłości.